Pod drewnem.
Ty, z tyłu będzie.
Pod drewnem
Essa!
Uhuhu. Opa, G.
No to gdzie?
Co masz też pomiędzy zębami, czy co?
Gibona tam. Gibona tam trzymam.
Zaltobowało mi samo, co się dzieje z tym Windowsem? Ta jedenastka jest taka niedorobiona.
Jaka laska?
<laughs> Jedenastka, nie laska!
Aha.
Jedenastka.
Jeśli chodzi o rozmiar kufla, to ja wolę jednak M. A najbardziej to bym wolała taki litrowy. Można do niego wlać po prostu wódkę.
No, akurat o tym nie mówimy.
Jak nie?
Rozmiar kufla.
Rozmiar kufla.
Diamentowy chain, diamentowy grill. Jestem tu, by robić względny flexing po to, żeby żyć. Chciałem poznać złotych płyt, chciałem pozwolić
Essa. Łokieć to jest ta część na dole?
Co?
Łokieć jest na dole? Ale nie, bo są takie jakby dwa łokcie.
Na pewno twoja godność jest, nie?
<laughs> Gra typu łatwa.
No, bez hitu. Jak twoja mama.
Uuu, to już za daleko.
Możesz mnie nie przyczerniać, dzięki.
Dobrze, Atar, dobrze, Atar.
Ile wy macie lat?
Ja pięć.
Osiem.
Umysłowo.
Ja pięć.
Kurwa, zraszało mi na, jest na spawnie.
Nie mów tak, nie mów.
Nie mów, k-word.
<laughs>
K-word.
Jaki masz wielki celownik, ja pierdzielę.
Ale serce duże.
Kabel jest bezstratny, nie? Wiesz co chodzi.
No kabel, kabel to zawsze kabel. Kabelana! Wyprawa kabelana!
Nie, ja piję lemoniadę ostatnio, takim przesmakuje jakoś, nie wiem, naprawdę.
Przesmakuje.
Mojito od tego, od Schweppesa sobie masz? Smakuje ci?
Nie, nie mogę pić gazowanych.
Ja pierdzielę, ty masz jakiś brzuch rozwalony.
No ma!
No, <laughs> mam właśnie.
A Repiu chodzi po szkole z podróbą G-Shocka.
Nieprawda.
Ej, jak jesteś dednięty, opowiedz Atar ry, temu, fioletowemu.
No, Lin, lin.
Hello, fiolet.
Yy, w niedzielę nowa kosa.
Kto?
Nauczycielka od matmy.
A tak revox
Nie, nie, nie poddawaj się.
Najlepsza motywacja.
Ale Trippie Redd.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Repyu, wiesz, co to jest za mapa?
Trippie Redd.
Trippie Redd.
Ty, a co to takie pika?
Mój zegarek.
Mikrofala.
Możemy się y, poczuć jak w Ukrainie.
Nie, tam nie pika, tam bardziej już wybucha.
A jak popika, to wybucha. Nie wiem, czy wiesz.
Repyu, jak wspominasz Szymona co?
Co?
Jak wspominasz Szymona co?
No dobrze. Ale pamiętam, że, że dużo ludzi jedy, tego...
Ty, ale A W P na blisko to jest jak shotgun.
No, ale to też trzeba mieć, to trzeba mieć, jakby, trzeba wiedzieć, gdzie, gdzie poleci.
Trzeba mieć głowę, nie?
Nie, trzeba wiedzieć, gdzie poleci.
Ej, poczekaj! Atar, oddalamy się.
No dobrze. Co ty joystickiem gra?
To już licz, tak?
Sorry.
<laughs> Odkrycie litu <laughs> tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty koloryzowane. <laughs> To już lit, tak? <laughs> C S bawi i uczy. W dzisiejszej lekcji przypadki.
Dzisiaj lekcja, kogo to kurwa obchodzi?
Odpowiedź jest prosta.
Wszystkich.
Wyładniałeś. Jak ta salineczka, znaczy nie, jak ona miała? Ta mała ropuszka.
Mandarynka, nie?
To, ka- żabie kaczątko.
Co ty robisz? Co ty robisz?
No tak,
Przecież on cię widział. Widzi cię. Deklu. Ja. Ja. Co ty robisz?
No, ja go nie widziałem, to mnie też chyba, nie?
Repyu.
Co?
W skali od jeden do dziesięciu, która jest godzina?
Eee, siedem.
<laughs> Ja jestem zawsze zielony.
Skuterowo.
Ale co jesteś?
No to jest tego.
Hatan.
Pozdro, poćwicz.
Ty to lepiej odinstaluj komputer, nie?
A ty zainstaluj Windowsa. Windowsa.
Linux ci hakuje
Ci hakuje komputer cały.
<laughs> Ja pierdolę.
Zagubieni wśród nas, jak Y i X, jak